Cześć, dzień dobry, witam Was ponownie na kanale Auto się kręci. Dzisiaj, jak widzicie, dla odmiany jestem w pełnym rynsztunku bojowym. Za mną zielone Renault Twingo, które już pewnie znacie. Dzisiaj będę wymieniać olej w silniku. Wydawałoby się czynność prozaiczna, nie wymagająca żadnych specjalnych umiejętności. Moglibyśmy zlecić taką usługę w warsztacie. Kosztowałoby to pewnie około pięćdziesiąt złotych, ale, ale robimy to sami. Jesteśmy w stanie, mamy w miarę warunki, na głowę nam nie pada. No nie mam niestety kanału ani podnośnika, ale da się to zrobić w takich warunkach, jakimi my dysponujemy, więc jeżeli macie ochotę obejrzeć, macie ochotę być z nami. No dobrze, autko już przygotowane jest mniej więcej do spuszczenia oleju. I jak już wspomnieliśmy na początku, sama wymiana oleju, nawet w takich warunkach jak tutaj, bez podnośnika i bez kanału, nie jest mocno skomplikowaną czynnością. To niestety dobór części, a w tym wypadku filtra oleju, już może sprawiać pewne kłopoty. Nie tyle nam, co fachowcom, który nam sprzedaje część. I tutaj widzicie plastikową, ja pokażę paluchem. Tutaj jest zamontowany filtr oleju. Jest to tak zwany wkład, czyli nie jest to metalowa puszka standardowo z na stałe zamontowanym papierowym wkładem w środku, tylko ta obudowa jest plastikowa, ją się odkręca i dopiero w środku jest, jest wkład papierowy, który to ten wkład jest, jest, jest wymienny, a nie, a nie cała ta puszka. I teraz ten silnik, na przykładzie którym dzisiaj pokazuję wymianę oleju, to jest silnik jeden dwa o mocy sześćdziesięciu koni. Jego symbol to D siedem F w nawiasie siedem zero dwa. I teraz może wystąpić w silniku jeden dwa sześćdziesięciokonnym też filtr oleju, ale normalny, zwykły, standardowy, czyli metalowa puszka, którą wymienia się w całości. I mam nadzieję, że moja informacja będzie dla Was pomocna. Tutaj właśnie chodzi o ten symbol siedem zero dwa. Jeżeli Wasz silnik ma symbol D siedem F siedem zero dwa, to na pewno będzie to filtr, yy, ten wkład wymienny. Bo symbol może być też, z tego co pamiętam, chyba siedemset dwadzieścia czy siedem zero osiem. No teraz troszeczkę strzelam z pamięci, ale może być w każdym razie inny niż siedem zero dwa i wtedy może wystąpić właśnie filtr y, oleju ten metalowy, czyli wymienny w całości. Tą obudowę oczywiście no, rękoma się nie da. Trzeba użyć klucza y, takiego do właśnie do filtrów oleju. Ja za chwilę postaram się tutaj do niego dobrać.
Mam nadzieję, że coś, że coś widzicie. Kluczyk też nie jest skomplikowany. Jeden z najstarszych i najprostszych patentów. Ale to po raz kolejny na potwierdzenie tego, że jesteśmy w stanie jak gdyby poradzić sobie z tym sami. Zakładamy, przekręcamy. Poszło lekko, ale jednak bez pomocy tego klucza chyba byśmy sobie nie poradzili. O, jest ok, dobra. I teraz oczywiście miseczka już jest tutaj, bo na pewno coś poleci. Odkręcamy tą plastikową obudowę ręką. Już za chwileczkę, już za momencik. Uwaga. A właśnie, to jest to. Olej sobie ciecze. I tutaj właśnie tak to wygląda. Za chwilkę pokażę na stole, bo tutaj ten filterek do tej plastikowej budowy wchodzi z takim lekkim oporem, z takim kliknięciem jak gdyby. Więc teraz tutaj nie będę się z tym męczył, pokażemy na stole. No dobrze, jesteśmy na stole operacyjnym i teraz olej już cały sobie zlałem z tego, żeby mi tutaj nie leciał po rękach. I teraz spróbuję Wam pokazać w bardzo delikatny sposób, po prostu śrubokręcikiem, bo tak on nie wyjdzie. Nie ciągniemy też za to, bo to zobaczycie, są dwie oddzielne, zupełnie inne części. Ten tutaj pindol na, na, na środku. Leciutko tutaj. Tak. Cyk. I filterek wychodzi. I filterek wychodzi tak. O. Jeszcze raz. O. On wchodzi tak tylko na taki tak zwany klik. I to jest filterek, to jest wkład. Cała budowa zostaje tutaj. Także widzicie ten pindol. Na pierwszy rzut oka wygląda, że ten pindol tutaj, ta końcówka, to jest część składowa tego filtra. Nie, nie jest, więc nie ciągnijcie za to. Tylko tak jak pokazałem przed chwilką, Trzeba leciutko podważyć. I teraz, teraz widać dokładnie. Tutaj jest o-ring, który bezwzględnie trzeba wymienić. I tutaj na dole gwintu też jest o-ring, który też bezwzględnie trzeba wymienić. Ten uszczelnia jak gdyby tutaj samo to połączenie wkręcane, a ten o-ring uszczelnia nam tutaj dopływ i wypływ oleju przez filtr. Oczywiście, jeżeli kupujemy dobrej jakości zamienniki, filtry czy części i tak dalej, w tym wypadku, w tym wypadku tak jest, do zestawu są dołączone, tak? W tym wypadku te dwa o-ringi, które pokazałem przed chwileczką. Czasami jeszcze jest, chociaż rzadko się zdarza, miedziana podkładka, ta, która wchodzi, przychodzi pod korek od spustu oleju. No w tym wypadku tutaj akurat nie mamy, ale mówię, zaznaczam, zdarza się, ale bardzo rzadko, że dołączany jest, dołączana jest ta miedziana podkładka. No i tu właściwie tak to wygląda. Dla porównania. Czysty, brudny. No dobrze, w obudowie o-ringi już wymieniłem. Za chwilę założymy świeżutki filterek. Nie ma znaczenia, czy założycie go tą stroną, czy tą stroną. Jedna i druga jest taka sama. Wkładamy. On się zrobi tylko takie klik. O. I siedzi. I jest na miejscu. Przed założeniem oczywiście uczulam na to, żebyście posmarowali tutaj świeżym olejem te dwa o-ringi, które są wymienione, ponieważ jeśli będziecie wkręcać tak na sucho, powiedzmy, to przy dokręcaniu istnieje taka możliwość. Zdarzały się takie przypadki, że na sucho ten o-ring po prostu się ściął. Czyli on dokręcając tutaj się, z tej strony się przyblokował, w tą stronę go kręcąc, on po prostu tutaj się zerwał. W momencie, kiedy posmarujecie go olejem, nie ma możliwości, aby taka sytuacja miała miejsce. Więc pamiętajmy, troszkę na paluszek, tutaj olejem I cyk. Wkręcamy go na miejsce. Tak więc przykręciliśmy już korek spustowy oleju, przykręciłem już filtr oleju. Za chwilkę będę nalewać olej, nie będę już Wam tym zawracał głowy, jak to zrobić, pewnie wiecie. Pozostały nam dwie kwestie. Utylizacja oleju. To jest niestety ryzyko, jeżeli wymieniacie ten olej na własną rękę, czyli we własnym garażu. No nie wylewajmy tego oleju gdzieś w krzaki albo do studzienki, do instalacji deszczowej i tak dalej, i tak dalej. No nie róbmy syfu, jest dwudziesty pierwszy wiek. Na pewno znajdziecie w swoim mieście czy miejscowości, czy na pewno nieopodal Was jakiś punkt, który zbiera tego typu odpady do utylizacji. Więc podejrzewam, że z tym problemu nie będzie. Ja zrobię w taki sam sposób, przygotowałem sobie tutaj sześciolitrową banieczkę po wodzie mineralnej. Zleję ten olej do tej bańki i zawiozę do takiego punktu utylizacji. No i oczywiście kwestia druga, ile tego oleju nalać. Jedni mówią, że można maksimum, jedni mówią, że nie można. Nalejmy trzy czwarte miarki i myślę, że będzie to odpowiedni poziom. Ja zawsze tyle leję. No niedobrze jest przelewać. Oczywiście też i niedobrze jest tego oleju nalać zbyt mało, więc wypośrodkujmy tutaj tą kwestię i nalewamy od punktu minimalnego do punktu maksymalnego, wyciągamy średnią, nalewamy trzy czwarte z tego i na sto procent będzie to, będzie dobrze na pewno. Tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca króciutkiego filmiku. Ja dziękuję Wam jeszcze raz bardzo, że byliście z nami, że oglądaliście. Oczywiście zapraszam na nasz kanał. Oglądajcie, śledźcie. Może coś ciekawego się jeszcze wydarzy. Może. Na pewno, więc bądźcie z nami. Na razie.